Witaj. Jeśli tu jesteś, być może Twoja droga do rodzicielstwa wygląda inaczej niż się spodziewałaś, niż się spodziewaliście. Może jesteście po nieudanym transferze, może po wielu miesiącach prób, a może wciąż jesteście w procesie diagnostyki, czekając na odpowiedzi. Wiem, jak wiele kosztuje nie tylko ciało, ale także serce bycie w takim procesie. Nazywam się Joanna Wojtuń Witkowska, jestem terapeutką medycyny chińskiej i dyplomowaną akupunkturzystką. Pracuję z kobietami i parami, które szukają realnego wsparcia w obszarze płodności, naturalnej, jak i wspomaganej, w tym w procedurach in vitro. W swojej pracy łączę podejście medyczne z podejściem tradycyjnym. Wykorzystuję m.in. akupunkturę, terapię dietą, zaawansowane mieszanki ziół chińskich, moksoterapię, by wspierać regulację cyklu, owulację i jakość endometrium, przygotowanie do procedur in vitro, regenerację po transferach i poronieniach, a także zdrowie emocjonalne i relacje z ciałem. Z perspektywy medycyny chińskiej płodność to nie tylko hormony, to życiowa esencja, przepływ chi, czyli energii i krwi, równowaga yin i yang. Wiem, że zdrowie kobiety nie kończy się na diagnozie. To opowieść, którą możemy napisać od nowa. Diagnoza nie jest wyrokiem, to dopiero początek. Zamiast leczyć objawy, szukam przyczyn. W medycynie chińskiej nie uznajemy niepłodności idiopatycznej. Zawsze jest przyczyna. Bo leczenie źródła, a nie tylko skutków, to podejście, które przynosi trwałe efekty, a przede wszystkim jest bardzo skuteczne. Twoje ciało to nie maszyna, to system, który potrzebuje zrozumienia, a nie kontroli. Jeśli jesteś zmęczona schematem cykle, procedury dawki w holistycznym centrum płodności, odzyskasz kontakt ze sobą, z własnym rytmem, z ciałem. Bo kiedy yin i yang spotykają się w równowadze, wszystko zaczyna wracać na swoje miejsce. Hormony, cykl, sen, spokój. A kiedy ciało czuje się bezpieczne, zaprasza nowe życie. I właśnie dlatego wierzę, że ciało, umysł i dusza muszą mówić jednym głosem, by poczęcie mogło się wydarzyć. Medycyna chińska, akupunktura, psychosomatyka i moja empatyczna opieka tworzą przestrzeń, w której ciało nie musi już walczyć. Moim zadaniem nie jest zastąpienie leczenia, moim zadaniem jest towarzyszenie Ci holistycznie, z czułością, z wiedzą, z uważnością i z doświadczeniem. Pomagam stworzyć warunki, w których nowe życie ma szansę się pojawić. Jeśli czujesz, że to podejście Cię porusza, zapraszam. To może być początek zupełnie nowej historii.